Musi się dziewczęta nie chcieli. Znaczy to po prostu skasowano całe moje życie, tak? Ale ja nie chcę o tym mówić w ogóle, to... Ja nie chcę o tym mówić, bo to jak się mówi, to się tylko rozdrapuje i... Nie, to znaczy już się przyzwyczaiłam. Po, po pięciu latach można się przyzwyczaić, tak?
Mhm. No to pani nie chce o tym gadać.
Nie, ja nie, ja nie szukam pomocy tutaj psychologicznej akurat. Zobaczyłam pana, to się ucieszyłam, no, że to... No bo tak idę, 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 wózek. <laughs> No to trzeba zobaczyć, co na tym wózku. Dzisiaj na tym filmie, to był film o rdzennych mieszkańcach obu Ameryk, tak? Ale taki dołujący raczej. Dwie i pół godziny. W każdym razie oni, jak już nie mogli wytrzymać, to się w ptaki zamieniali.
Co zabierali?
Zamieniali się w ptaki. Magia. Coś tam pili, jakieś zioła, tak? I stawali się ptakami. Dwie osoby, dwa takie przypadki były. Jednej dziewczyny i jej brata. Ale to niezależnie.
To w filmie było.
Tak, ale Indianie mają jakieś tam swoje wierzenia, więc nie wiadomo, o co tu chodzi. Nie, to mi się trudno ustosunkować do tego filmu, bo no ja nie wiem, czy to prawda, czy to tylko baśń, tak? Taka bajka. Może to tylko bajka, tak? Znaczy chodzi o to, że oni nie mogą się za- zaadaptować do tego innego życia, prawda?
Mhm.
No.
Mhm.
Tak jak pan. Ale nie, pan jest szczęśliwy, bo pan zawsze mówił, że jest szczęśliwy, tak? Nadal, czy już nie tak bardzo?
A, no, z większości zadowolony, bo akceptacja dobrze pracuje.
Aha.
Jak czegoś nie mogę zmienić, to akceptuję.
Mhm. Ale to, ale ja myślałam naprawdę, że tam pan zostanie i że to się uda. Nie, poważnie. Że, że tam się, że tam wyjdzie. Nie?
Mhm.
Znaczy ja nie znam sytuacji, no nie znam szczegółów żadnych, ale no tak sobie myślałam wtedy. No.
No też myślałem.
A jak tu z, z powrotem, no to tak sobie.
Ale chociaż miał podróż.
No właśnie. A nie, to ja zawsze, ja zawsze sobie myślałam, a przynajmniej dostał to, czego chciał, o czym marzył. No. Tak? No. No tak, no bo gdyby pan tam nie był i nie widział, to w ogóle co innego.
No teraz choć już wiem, gdzie trzeba jechać.
Tak?
Bo dobry biznes tam na zbieraniu pieniędzy.
Aha. Tak? Aha. Dobrze, nie, nie. Ja życzę jak najlepiej. Tylko pomyślałam, że tam to już, że wyjdzie, no po prostu.
No co dobrze, pojadę zbierać pieniądze dalej.
Dobrze, no ja nie chcę, ja nie chcę zatrzymywać po prostu. Dobra.
Miło było.
Tam czy tam?
A tam już mało.
Zebrane, tak?
No, to,
Tu jest więcej ludzi.
no tak, w tym kierunku. To ja stąd do końca ulicy i teraz z powrotem.
A, to jest rewir, tak?
Aha.
Rewir. Dobra. Ja idę do tramwaju, bo trzeba wrócić.
Dobra.
Powodzenia życzę.
Powodzenia.
No. Nie chce mi się wierzyć.
Do widzenia.